Hej! Od razu na wstępie powiem, że jeżeli wydaje wam się, że przez cały ten filmik zachowuję się bardzo niezręcznie, macie stuprocentową rację. To mój pierwszy raz. <laughs> Jakby na dowód tego powiem, że wczoraj nakręciłem już cały odcinek i dopiero przy edytowaniu zorientowałem się, że w ogóle nie podłączyłem mikrofonu, <laughs> więc... Jureczka się obudził. Poznajcie Jureczka, który prawdopodobnie będzie bohaterem wielu z odcinków, jeżeli uda się ich nakręcić więcej. Ale mam nadzieję, że jakoś razem to przetrwamy i że im dalej w las, tym będzie lepiej i będziemy mogli sobie dzisiaj pogadać o tym, czy tatuaże muszą mieć jakieś znaczenie. W ogóle wydawało mi się, że ten temat już jest całkowicie przegadany i nie można nic więcej w tej kwestii powiedzieć, ale ostatnio zdarzyła mi się taka sytuacja, że siedziałem w kawiarni i obok nas dosiadła się jakaś parka. Spojrzeli na moje ręce, spojrzeli na moje kolczyki i w tak, taki dość niedyskretny sposób, ale po angielskiemu, więc może myśleli, że nie rozumiem, yy, zaczęli dyskutować na ten temat. No i doszli do wniosków, że ludzie w tych czasach robią absolutnie bezsensowne tatuaże i że jak już się zrobi jeden bezsensowny tatuaż, to już można tak polecieć po całości i że w ogóle kolczyki to już jest największy bezsens. Po co w ogóle przebijać sobie chrząstkę i po co przebijać sobie ucho w różnych miejscach.
Fatality.
No i jak to bywa w takich konfrontacyjnych sytuacjach, nie włączyłem się do dyskusji, w tamtym momencie nie powiedziałem nic, ale przemyślałem sobie to i teraz wam powiem, co myślę na ten temat. No właśnie, czy tatuaż musi mieć jakieś symboliczne znaczenie? I zaznaczam symboliczne, dlatego że według mnie każdy tatuaż ma jakieś znaczenie, ale o tym będę mówił troszeczkę później. No i dla mnie odpowiedź jest krótka i na temat. Nie. Po pierwsze, tatuaż to modyfikacja ciała. I pomyślmy, czy każda modyfikacja ciała, której się podejmujemy, ma jakieś głębsze znaczenie? No bo weźmy na przykład makijaż, farbowanie albo przedłużanie włosów, malowanie paznokci, depilacja, jakieś zabiegi medycyny estetycznej. Czy wszystkie te zabiegi wykonujemy dlatego, że mają one dla nas jakieś symboliczne znaczenie? Raczej nie. I rozumiem, że tatuaż jest zdecydowanie bardziej permanentną formą modyfikacji ciała niż na przykład farbowanie włosów, ale to wciąż modyfikacja. Na świecie jest mnóstwo kultur i jest, jest mnóstwo kanonów piękna, ale modyfikacje ciała towarzyszyły nam tak naprawdę od zawsze i niektóre z nich mają podłoże kulturowe, niektóre z nich mają podłoże religijne, ale niektóre za- zależą całkowicie od nas, od jednostki i naszego poczucia estetycznego. To znaczy, że pewne modyfikacje możemy wykonywać tylko i wyłącznie dlatego, Aju, ciężkie życie. Pewne modyfikacje możemy wykonywać tylko i wyłącznie dlatego, że nam się podobają. I, i to, jak te modyfikacje są postrzegane w społeczeństwie, zależy tylko i wyłącznie od tego, jak mocno są już wdrożone w naszą kulturę i jak długo je wykonujemy. No bo na przykład, dlaczego przebijanie płatków uszu nawet u małych dzieci uważa się za całkowicie w porządku, a do przebicia brwi czy do przebicia chrząstki ucha potrzebujemy już jakiegoś uzasadnienia albo głębszego znaczenia? Podsumowując, tatuaż to modyfikacja ciała, którą możemy wykonywać tylko i wyłącznie dlatego, że nam się podoba. Po drugie, tatuaż to przynajmniej dla mnie jest jakaś dziedzina sztuki. No i, i znowu, czy każdy rodzaj sztuki, którym się otaczamy, czy które podziwiamy, ma jakieś metaforyczne, głębsze znaczenie? Może, ale nie musi. Czy może podobać mi się piosenka nie ze względu na jakiś ukryty w niej przekaz, tylko zwyczajnie dlatego, że podoba mi się głos wokalisty i podoba mi się melodia? Czy, czy mogę powiesić na ścianie obraz przedstawiający różę zwyczajnie dlatego, że mi się podoba, a nie dlatego, że tak miała na imię moja babcia, albo czy to był ulubiony kwiat mojej zmarłej cioci? Pewnie, że mogę. I dla mnie to jest po prostu funkcja sztuki. Sztukę jest ciężko zdefiniować, bo w tych czasach wszystko można <laughs> nazwać sztuką, ale jedną z jakby z funkcji sztuki, przynajmniej tak mi się wydaje, jest wzbudzanie emocji. I te emocje możemy odczuwać właśnie ze względu na, na metaforyczne znaczenie, na przekaz, ale również ze względów estetycznych. Jakby więc znowu, podsumowując, tatuaże można mieć lub tatuaże można podziwiać zwyczajnie dlatego, że nam się podobają. No i ostatnie, czyli to, o czym mówiłem na samym początku. Jakby robienie tatuażu, bo nam się podoba. Dla mnie to uzasadnienie ma już samo w sobie znaczenie. To dla mnie troszeczkę tak, jakbyśmy weszli do czyjegoś domu. Widzimy, jakich kolorów w nim użył, jak je urządził, jaka muzyka gra w tle, jakie obrazy, jaka sztuka jest powieszona na ścianach. I te wszystkie elementy składają się na całość, która, która mówi nam już coś o tej osobie. I możemy wysnuć pewne wnioski. Widzimy, jaki zmysł estetyczny posiada, widzimy rzeczy, które mu się podobają, widzimy rzeczy, które uważa za piękne. I dla mnie tak samo wygląda sytuacja z tatuażami, bo widzimy, co ktoś zdecydował się nosić na sobie całe życie, jaki wybrał wzór, jaki wybrał styl. Poza tym każdy tatuaż nosi ogromne znaczenie dla jego posiadacza. Przynajmniej dla mnie to jest taki bagaż emocjonalny, który nosimy ze sobą całe życie, bo mimo że pierwszy tatuaż zrobiłem dziesięć lat temu, to jestem w stanie wam powiedzieć każdy szczegół z tego procesu i, i z tego, jak wybierałem wzór, z tego, jak wybierałem się do artysty i jak wyglądała konsultacja, i jak przebiegał cały proces, jak wyglądała droga do studia, który tatuaż bolał mnie najbardziej, który najmniej, który goił się lepiej, gorzej, jakie towarzyszyły mi emocje, z którego cieszyłem się najbardziej, a który mnie stresował. I tatuaże to po prostu wspomnienia, to są emocje, które nosi się ze sobą całe życie. I dla mnie ten aspekt sam w sobie ma ogromne znaczenie. Wydaje mi się, że dla większości posiadaczy tatuaży również.
No to dzięki, że ze mną wytrwaliście. Nie wiem, komu było ciężej, wam czy mnie. Byłoby super miło, gdybyście dali znać, czy, czy sami mieliście tego typu dyskusje, czy rozmawialiście z kimś na ten temat, czy jakich argumentów użyliście, czy jest coś, o czym w ogóle nie wspomniałem, a wy uważacie, że ma znaczenie. I czekam koniecznie na wasze zdanie. No i teraz cała ta YouTube'owa formułka, czyli subskrybujcie, lajkujcie, piszcie komentarze, włączajcie dzwoneczki i tak dalej, i tak dalej. I mam nadzieję, że zobaczymy się niedługo i że nie będę następnym razem zachowywał się tak niezręcznie. <laughs> No, to do zobaczenia. Na razie.